Dzień dobry, drugiego października dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pozdrawiam wszystkich. Teraz nie mam internetu, jestem w Polsce. Nie mam takiego mocnego internetu tutaj, także spróbuję to nagrać na ko-, na telefon, a później po prostu wrzucę na Facebooka, jeśli się tak da takie rzeczy zrobić. Wyszedłem właśnie na spacer. Jestem w takim miejscu niedaleko koło mojego domu. Tam w dali, palcem pokazuję, jest ośrodek zdrowia, mieszkania, a za tym są <clears throat> domki takie jednorodzinne. To jest mój dom mieszkalny. Ja kiedyś wam może jeszcze pokażę, może już pokazałem. Ale tutaj, gdzie jestem, jest teraz piękny taki plac zabaw, a tam w dali szkoła podstawowa. Tam chodziłem kiedyś do szkoły. Tutaj w tym miejscu, <sighs> kurczę, ile to lat temu, nie wiem, czterdzieści lat temu, może trzydzieści lat temu, <clears throat> była plac budowy. Tutaj miał, był, był, był taki dołek, był wielki. Też to był nasz plac wojenny, plac naszych zabaw wojennych. A teraz po prostu zrobili tutaj takie, a, taki park malutki dla dzieci, dla ławeczki. Tutaj są dla dorosłych, tutaj znowu jakieś zabawy, domki. O, to jest miejscowość, która nazywa się Pustków. Pustkow Wieś, z której się wywodzę. Tam w dali, co widzicie, to jest zakład Iglopolu. Igło, Iglopol w Pustkowie Wsi. Moi rodzice właśnie tam pracowali, dopóki ta, ta firma istniała. Później tą firmę brutalnie nasz polski zo-, rząd zamknął. Z dnia na dzień praktycznie ludzi zwolnił. Takie właśnie tutaj protekcjonizm właśnie był rządowy, że w ogóle miał wszystko w nosie, ludzi pozwalniał. Cała tutaj okolica w tej firmie pracowała, została praktycznie z dnia na dzień bezrobotna, bez jakichś przekwalifikowania. Tak w latach dziewięćdziesiątych właśnie rząd polski <clears throat> dbał o ludzi. No to niewiele się teraz zmieniło. Tutaj jest miasteczko takie ruchu drogowego. Tutaj nasza, ja pokażę wam, podejdę bliżej. Miasteczko ruchu, ruchu drogowego, czyli dzieci się mogą uczyć a znaków drogowych. I tak w, w takim świecie już rzeczywistym, ale bez niebezpieczeństwa, bo po prostu samochody tutaj nie chodzą, nie jeżdżą, a znaki drogowe są po prostu prawdziwe. I jest takie chyba rondo, no zaraz zobaczymy, przejdziemy tam dalej, to wam pokażę. Zachód słońca w Polsce, tutaj nad Wisłoką, tam właśnie gdzie słońce zachodzi, jest rzeka Wisłoka.
To są tereny z mojego <clears throat> dzieciństwa, gdzie właśnie, gdy chciałem na przykład poczuć się samotność, uciec od, od kłopotów, od, od zmartwień, odpocząć psychicznie, to zawsze wybieraliśmy się tam na spacery nad Wisłokę za Iglopol, bo tam po drugiej stronie tej drogi tutaj mieleckiej nie ma po prostu żadnych zabudowań oprócz tego Iglopolu. Tu po drodze do tego miasteczka, a to może wam jeszcze pokażę, to miasteczko drogowe, tu szkoła. Szkoła wybudowana właściwie za moich czasów, już chodziłem do tej szkoły, pierwszą klasę, tylko tutaj w tym budynku nie, nie zrobiłem, tylko w innym, w takim budynku remizy. O, tam właśnie widać to remiza. Tam nam właśnie a, przenieśli nas na pierwszą klasę, ale wtedy właśnie, gdy byłem w pierwszej klasie, budowali tą szkołę, a tam teraz właśnie ze, z funduszy unijnych wybudowali jeszcze drugą salę gimnastyczną. Tam dalej. Tu jest jedna sala gimnastyczna, nie wiem, czy jeszcze jest dalej w tym wielkim budynku, a tam po prostu drugą. No. <clears throat> Także i w tym zielonym budynku jest też dom nauczyciela, mieszkają też po prostu nauczyciele. A tu są właśnie te znaki drogowe. Widzicie, takie tutaj samochody się nie poruszają, ale dzieci się mogą uczyć zasad jazdy na po prostu drogowego ruchu, znaków. Na przykład <laughs> ktoś będzie miał jeszcze nawet problemy z takimi znakami może, z tym, szczególnie z tym żółtym. A to są znaki trochę inne tutaj w Europie niż w Stanach Zjednoczonych. No i tak, tak po prostu tutaj pewnie jakieś egzaminy szkolne z tego się odbywają. To taka ciekawa rzecz. O, takie znaki. Słońce zachodzi, trochę chłodniej się zaraz robi. To trzeba będzie po prostu się zaraz iść i biec. Tutaj orlik, słynne orliki. A to za czasów rządów P O właśnie budowano takie tutaj P O, czyli tam, tam nie wiem, dwa tysiące ósmy rok, szósty, budowali takie boiska dla młodzieży, których cały czas brakowało. Tutaj praktycznie kiedyś to się tutaj grało, dwie cegłówki się położyło na, po jednej stronie tutaj, po drugiej tu druga i już było boisko. <laughs> Jak był gol, to nigdy nie wiadomo było, czy, czy piłka weszła do bramki, bo po prostu nie było górnej poprzeczki. I zawsze były dyskusje. Tak trzeba było strzelać niskie gole, żeby nie było, e, niskie strzały, żeby nie było po prostu a, Jakby złudzeń, czy był, czy był gol, czy nie było. Idę z wami jeszcze kawałek, zanim tam e, zacznę biegać. W Polsce chłodno trochę już jest. Jest słońce, ale takim, w takiej, takiej ziębi. Pola tutaj zaorane widzę. Tutaj jest taka altanka. Teraz można sobie tutaj ognisko rozpalić. Tam w środku w tej altance jest kominek dla młodych ludzi, żeby sobie mogli tutaj się spotykać, nie musieli gdzieś pod sklepem czy na, na przystanku autobusowym stać i sobie zgromadzenia wieczorne robić. Tylko mogą tutaj przyjść. Wieczorem widziałem właśnie, jak grali tutaj wczoraj chłopaki w piłkę. Są, jest to oświetlone. Też z moich czasów, gdy ja wyjeżdżałem, to Wisła Kraków, mistrz Polski w piłce nożnej w latach dwutysięcznym, jeszcze pamiętam, który to był, może drugi rok, dwa tysiące drugi, dwa tysiące może pierwszy, mistrz Polski to na pierwszoligowy na stadionie w Krakowie, na jednym z, z takich no, najbardziej, największych stadionów w Krakowie, no jeszcze w tamtych czasach, no, dwadzieścia lat temu, nie było oświetlenia. Także wszystkie mecze musiały być do zmierzchu, bo później nie dało się po prostu grać, bo było ciemno. Także jak przyjeżdżała na przykład Barcelona, czy tam jakieś takie zespoły z Ligi Mistrzów, to pierwszy z pierwszym z każdego, z każdej ligi tam grał. Także przyjeżdżały takie, takie wielkie drużyny. To musiały być mecze wcześniej organizowane, bo nie można było tego po zmroku na jesieni nawet e, zrobić, bo było ciemno. Także taka, taka, taka Polska się zmienia. Teraz takie po prostu małe boiska już mają swoje oświetlenie. A Stanów dwadzieścia lat temu, <laughs> idąc właśnie na park, do parku, widziałem właśnie, że dzieci o dziewiątej wieczorem e, sobie grały w baseballa przy pełnym oświetleniu. I taka wtedy różnica była, że my tutaj na pierwszoligowym, gdzie cały kraj patrzył i kibicował zespołowi, nie mieliśmy oświetlenia, a w Stanach Zjednoczonych w jakimś małym parku dzieci o dziewiątej wieczorem, czy tam o ósmej wieczorem jeszcze grały sobie w, w tam w baseballa przy pięknym oświetleniu. Tam dalej Węglopol, dawny zakład P G R-owski, kombinat, kombinat, czyli po prostu rolno-przemysłowy. Kiedyś tam była produkcja zwierzęca i produkcja roślinna i produkcja też a, skrzydeł, znaczy skrzydeł do samolotów, bo to takie części u nas tutaj produkowali w różnych zakładach, a później składali to w jednym miejscu. I W tym właśnie zakładzie tutaj moi rodzice pracowali. Mama, tata. Ja tu też często przychodziłem, bo tutaj była ich praca. Tutaj dawniej pole rzepakowe było, tam szkoła, tam dalej ośrodek zdrowia i mój dom, a w dali jeszcze wieża kościelna. Także taka tutaj okolica, mała polska wioska, gdzieś z tysiąc numerów, Pustkow Wieś. No i tutaj się wszystko zaczęło. Tutaj właśnie była, jak ten zakład był swoją świetność przeżywał, to ten chodnik był taki piękny, drzewka były malutkie, drzewka były z, z takie choinki właściwie w zasadzie wysokości tych krzaków, to wtedy były te choinki takiej wielkości właśnie. Także tak to się wszystko zmienia, ten czas płynie szybko, wracając właśnie do tych miejsc, mając szczęście, wracając do takich miejsc, to właśnie człowiek sobie uzmysławia, jak wiele się w życiu zmienia, jak to szybko wszystko a, płynie do przodu. Te wspomnienia tutaj, tutaj właśnie na tych drodze, jak na tych spacerach powstawały pierwsze jakieś plany życiowe, co robić po szkole podstawowej, gdzie iść do jakiego, jakiejś średniej, później na średniej przygotowania do matury, odpoczynek tutaj, a później a też na studiach przyjeżdżałem i też tutaj się biegało, ćwiczyło, czas z naturą, czy jeździło się na rowerze, czas z naturą się tutaj spędzało, bo tam dali, w dali, tam gdzie słońce zachodzi, jest rzeka. Wisłoka, piękna rzeka, teraz już bardzo zanieczyszczona, ale w dawnych czasach piękna, że myśmy się mogli kąpać w niej i były ryby i po prostu ten. No teraz jak z tymi zanieczyszczeniami jest w Polsce, tam Niemcy nas raz złapali, ale praktycznie wszystkie rzeki w takim samym stanie są. A teraz gdzieś tam na Bałtyku pękają pod wybuchem jakieś gazociągi, a rurociągi, czy cztery jakieś nitki wysadzili. Także te, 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 te wody się po prostu zanieczyszczają bardzo i no i po prostu kąpiel nie jest za bardzo po, polecana. O, tutaj jeszcze biuro. To był budynek biurowy, ten pierwszy. Właśnie tutaj. A tam dalej były po prostu budynki gospodarcze, budynki, budynki produkcyjne, pole rzepakowe. No i, i ten. Taka właśnie tutaj sytuacja jest.
W tej okolicy właśnie były takie zakłady rolne, takie P G R-y wielkie. Było, nie wiem, z trzysta, czterysta może hektarów ziemi. Już nie pamiętam, ile tu było, ale no takiej wielkości były tereny. Wszystko to było, no ja pokażę wam, robione. Tutaj była właśnie do tego budynku, to z pozostałości już tylko <coughs> administracyjnego. Teraz porobili tutaj w naszym tutaj regionie a, <laughs> firmy plastik, plastik, które produkują plastik, tworzywa sztuczne. Właściwie chyba cały ten konglomerat jest wykupiony e, przez firmy jakieś e, prywatne. No i tutaj po prostu produkują tworzywa sztuczne. Tutaj nawet pisze prze, e, przetwórstwo tworzyw sztucznych. Także z, z ekologią to tutaj te tereny mają mało do czynienia, bo wiemy, co z plastikiem związane, to za bardzo zdrowe nie jest. No i szkoda, właśnie tego mi szkoda, że region taki tutaj rolniczy nagle się prze, przekształcił chemiczny. Czasami wieczorami czuć ten zapach takiego wypuszczanego smrodu a, toksycznego z, z tych po prostu tutaj malutkich firemek. A co idzie tam po prostu na tam budynków mieszkalnych, co ludzie mieszkają. To też nie jest. No, dzisiaj tego nie czuję. Choć może niedziela. A, a tutaj były taka, a tutaj były takie, no chlewnie, takie budynki, w których były świnie. One się ciągnęły takimi dużymi pasmami. Tu były w dawnych czasach też, jakby to powiedzieć, drzewka owocowe, jabłonie, wiśnie, różne takie drzewa. Teraz to już wszystko wykarczowali. Te drzewa w ogóle tutaj są już strasznie wielkie. Kiedyś to były malutkie krzaczki. A za Iglopolem, tam dalej, to jest, ciągnie się droga. Tutaj w ostatnich latach ją wyasfaltowali, a kiedyś była ścieżka taka piaszczysta, żwirowa. Zrobili wyrobisko żwiru, bo tam zakole rzeki i w miejscu, gdzie kiedyś były pola, się uprawiało pszenicę, bo dobra ziemia. Ktoś padł na pomysł, żeby zacząć wydobywać żwir. No i wykopano takie ogromne doły. A może dojdziemy tam do nich. Wlano później wody, czy może sama woda wystąpiła jako źródła. I, i teraz zrobiono stawy, a, a te właśnie autostrady, to właśnie tutaj otaczające nas budowano właśnie z tego, z tego po prostu materiału. O, tutaj psy takie. No i te, te chle... Ups.
O, już idziemy, idziemy. Nie, nie przeszkadzamy ci, piesku, tutaj za dużo. To takie chlewnie tutaj stare już. No jak ja tu przychodziłem jako dziecko, to było to wszystko nowe, ładnie utrzymane. Teraz no to po prostu jest już troszeczkę inaczej. Inne, a, inni właściciele, wielu małych właścicieli. Się zastanawiam, bo wczoraj wam mówiłem o technologii, ale tutaj chyba za, za wysokiej technologii w tych budynkach to to po prostu mieć nie można. No ale też taka właśnie nasza, że bogactwo naszego kraju robimy po prostu obniżając cenę, a nie po prostu podwyższając jakość usług i, i tym właśnie nasz, nasza krótkowzroczność jest. Bo cenę, do, o ile można obniżać, to tyle można obniżać. Ale jakbyśmy zwrócili uwagę na jakość, to byśmy mieli po prostu na dłuższy czas e, produkty do sprzedawania bez obniżenia ceny i, i po prostu by się wszystko lepiej rozwijało. Tam dalej właśnie są te doły, taka, zawsze mówię o takiej gospodarce rabunkowej, to były piękne tereny, popatrzcie sami, dużych pól rolniczych, ciągnące się od faktycznie samego zakładu do samej rzeki, ale teraz one zostały zniszczone przez wyrobiska takie ogromnych, ogromne wyrobiska żwiru, piasku. Zaraz podejdziemy tam i zobaczymy. No i tak, tak my właśnie w Polsce budujemy gospodarkę, a żeby coś zrobić nowego, niszczymy coś starego. I to jest właśnie takie nieprzyjemne. Zamiast to uszanować, zamiast zrobić po prostu z jakimś mniejszym kosztem coś nowego, to my tak musimy po prostu ten e, krótkowzrocznością naszą po prostu e, ten, no, po, poniszczyli tutaj te tereny, zaraz wam pokażę jeszcze. Porobili jakieś tutaj zbiorniki, teraz rybacy, czyli ludzie, którzy z wędkami, wędkarze można tak powiedzieć, przyjeżdżają tutaj, łowią sobie ryby. Ale też widzę od kilku lat, już tutaj przychodzę tak raz na dwa razy na rok, w tym miejscu jestem, to widzę, że poziom wód opada, bo to są jakieś sztuczne te akweny. Może jakieś źródła są podziemne, ale ten poziom wód się tutaj obniża i, i za parę lat, jak ta woda całkiem wyschnie, te źródła po prostu nie starczą na utrzymanie tego wszystkiego, no to będzie po prostu takie padoły takie będą, takie paryje <coughs> puste, ewentualnie jakieś głębokie bagna, a w których może tam jakieś gady tylko będą się mnożyły, a nie, a nie pływały ryby, bo naprawdę widzę tutaj, zaraz wam pokażę, jak ta woda opada, jak to już nie jest tak wysoko, jak kiedyś była, a to wybrzeże jest takie po prostu praktycznie można powiedzieć skarpowate. Taka, taka skarpa jest. A tutaj te tereny były wszystko równina. Już podchodzimy powoli.
I zaraz będę sobie biegał, ćwiczył. Trzeba, trzeba wykorzystać ten czas na odpoczynek, na budowę kondycji, na ładowanie energii, na czas wytężonej pracy. O, już tam źródło, ten, taflę wody widać. A patrzcie, jak to jest <laughs> głęboko, jak to jest, jak tu musieli w głębokie po prostu a, dół kopać. Jest tych dołów, no nie wiem, ze trzy, ze cztery tutaj, takie, takie jeziora zrobili. A, no i ja wokół tych jezior właśnie mam treningi i sobie trenuję bieganie. No dzisiaj będę do, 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 do czasu, kiedy będzie ciemno, to sobie tutaj biegał. No, podejdziemy bliżej. To są moje takie tereny, tutaj właśnie na tych ścieżkach, tutaj na spacerach właśnie się myślało, kim się chce w życiu być, co się chce w życiu zrobić. A życie jak to życie. <laughs> Zmieniło trochę plany, zmieniło trochę losy, ale no, w świadomości i swojego wyboru też trzeba do tego wszystkiego dołożyć. No i mieszając taką mieszankę z losem, wtedy wychodzi coś w życiu. Jak, jak się w ogóle nic nie, nie, nie planuje, to już w ogóle z tego nic nie, nigdy nic nie wyjdzie. Popatrzcie, tutaj takie <laughs> zejście jest, ten, a tam dalej można zobaczyć, jaka ta skarpa jest, ile tu tego wyrobu było. No, dość duże takie. Fajnie było, jakby ta woda nie opadała i te jeziora już by tutaj zostały, ale naprawdę widzę, że, że to bardzo opada, bo jeszcze tutaj widać, tutaj możecie zobaczyć, że a, jeszcze kiedyś była woda na tym terenie, a teraz już porastają rośliny. To za kilkanaście lat po prostu całe zarośnie i będzie po prostu taka wyrwa, wyrwa w ziemi. Piękne kolory zaczynają się tutaj, taka właśnie panorama. Zakład Iglopol, oddział w Pustkowie. No i tak tutaj to wszystko wygląda. Taki spacer po moich takich e, stronach, takich mało turystycznych, ale właśnie tym bardziej dla mnie cennych, moich rodzinnych. Cieszę się, że mogę jeszcze, mam taki, taki skarbek, że mogę do tego wracać. Dużo ludzi sprzedaje swoje rodzinne domy, zostaje zmuszonych do sprzedaży, bo nie ma się kim opiekować. Ja mam takie szczęście, że mam tutaj jeszcze mamę, która jest i żyje w tym samym miejscu.
z, naszej, z naszego dzieciństwa. Ja po prostu się tym wszystkim opiekuję, zajmuję i, i jest zawsze do czego wracać. Także to jest taki wielki skarb, który, który po prostu cenię, że mam i, no i chciałem się z wami też podzielić tym wszystkim. Trzymajcie się, pozdrawiam. Wrzucę to później na, na internet. Nie wiem, może się uda dwadzieścia minut. Zobaczymy, ile to pamięci. Jak się uda, to się uda. To coś zobaczycie ciekawego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.